REFOnews F M jest pierwszego maja. Iwona Szoblik, zapraszam na serwis informacyjny. Arizona opowiedziała się za ochroną życia nienarodzonych dzieci. W ubiegły wtorek gubernator stanu podpisał ustawę, która delegalizuje aborcję z powodu wad genetycznych, między innymi rozpoznania zespołu Downa. Według gubernatora Ducey'a każde życie zasługuje na ochronę, niezależnie od zestawu genów. W ustawie znajduje się zapis o sytuacjach wyjątkowych, jak zagrożenie życia matki oraz wady letalne. Podmioty medyczne, które będą przeprowadzać aborcję niezgodne z tą ustawą, mogą spodziewać się kar więzienia. Ustawa zakazuje publicznego finansowania i przeprowadzania przez uniwersytety zabiegów medycznych na płodach poddanych aborcji, jak również nakazuje ich właściwego pochówku. Inicjatorem i sponsorem ustawy jest senator Nancy Barto. Organizacja American Civil Liberties Union wezwała senator Barto do zawetowania ustawy, nazywając ją niebezpieczną. Dyrektor organizacji Darrell Hill oświadczył, że posiadanie dziecka jest zbyt ważną decyzją, by zostawić ją politykom, dlatego też aborcja jest prawem konstytucyjnym. W ciągu ostatnich kilku lat Arizona przegłosowała już kilka ustaw antyaborcyjnych, między innymi obowiązek dwudziestoczterogodzinnego czasu na zastanowienie się przed zabiegiem aborcji i zakaz aborcji farmakologicznej zaleconej podczas porady medycznej przez telefon. Walka prawna o ochronę życia nienarodzonych w Stanach Zjednoczonych spotyka się z ciągłym sprzeciwem, a co za tym idzie sądową batalią z organizacjami takimi jak aborcyjny gigant o nazwie Planned Parenthood. Grupy broniące ofiar przemocy seksualnej i wyzysku seksualnego domagają się od Google, największej wyszukiwarki internetowej, by zaprzestał przekierowywania użytkowników na strony z przemocą seksualną, ponieważ zaobserwowano, że takie strony przyczyniają się do wzrostu handlu seksualnego. Grupa stu trzech osób, które przeżyły wyzysk seksualny oraz ich obrońcy z trzynastu krajów, napisali list do dyrektora wykonawczego Google, Sundara Pichai, wzywający giganta, by wdrożył poprawę swojego systemu. List Narodowego Centrum Badania Przemocy Seksualnej do Google został napisany po artykule w The New York Timesie pod tytułem Dlaczego pozwalamy korporacjom czerpać zyski z filmów z gwałtami, który szczegółowo pokazywał, jak niektóre strony dla dorosłych pozwalają użytkownikom zamieszczać nielegalne filmy z przemocą seksualną na dzieciach i jak wyszukiwarka Google automatycznie przekierowuje poszukiwaczy takich treści właśnie do tych filmów.
Strony dla dorosłych przez lata działały bezkarnie, czerpiąc zyski z ofiar handlu seksualnego i odmawiając usunięcia nielegalnych materiałów, przyczyniały się do wyzysku i nieludzkiego traktowania jego ofiar. Google odgrywa tu fundamentalną rolę. Znaczącym pozytywnym ruchem było zablokowanie płatności dla tego typu stron przez największych operatorów kart kredytowych i płatności online. Wyszukiwarka Google powinna również dołączyć do działań zapobiegających czerpaniu zysku z nielegalnych treści, twierdzi wiceprezes Narodowego Centrum Badania Przemocy Seksualnej Hayley McNamara. Niebywała historia kobiety, która niegdyś identyfikowała się jako mężczyzna i podjęła się procesu zmiany płci. Dwudziestodwuletnia dzisiaj Helia Kirchner porę podjęła się odwrócenia procesu zmiany płci, kiedy zrozumiała, że dysforia płciowa jest niczym innym jak zaburzeniem psychicznym. Kobieta była gościem zeszłopiątkowego szczytu kulturowego Q dwadzieścia dwadzieścia jeden. Helia opowiadała, że będąc dzieckiem nic nie wskazywało na zaburzenia z tożsamością płciową. Dopiero w wieku piętnastu lat została wciągnięta do internetowej grupy poruszającej zagadnienia sprawiedliwości społecznej oraz ideologii gender. Wpływ grupy w połączeniu z problemami natury psychicznej popchnęły dziewczynę do identyfikacji jako osoba transpłciowa, która w wieku osiemnastu lat podjęła się terapii hormonalnej. Helia uważa, że w tamtym czasie w jej otoczeniu i w szkole nic nie mogło mieć na nią takiego wpływu i winą obarcza jedynie zaangażowanie w niewłaściwą społeczność internetową. Potępia również przyzwalanie dzieciom zmagających się z dysforią płciową na podejmowanie decyzji, by trwale uszkodzić swoje ciało w procesie zmiany płci. Problem występowania dysforii płciowej, zwłaszcza wśród kobiet, w ostatnich czasach staje się coraz powszechniejszy, powiedział Preston Sprinkle na sesji otwierającej szczyt Q dwadzieścia dwadzieścia jeden. Według statystyk z Wielkiej Brytanii ilość nastolatek szukających pomocy w klinikach w związku z zaburzeniem tożsamości płciowej wzrósł w ostatnich latach o pięć tysięcy procent. Inne badania wykazały, że wiele z kobiet zmagających się z dysforią płciową walczy również z innymi problemami natury psychicznej. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie naszego serwisu.